Proszę Państwa, za chwilę wyemitujemy sensacyjny film zarejestrowany ukrytą kamerą służb specjalnych. Zobaczymy, jakie kanalie żyją wśród nas. Zapraszamy!
Aha. Dobrze, dobrze, dobrze. O, no co my tu mamy? O. A! Ała! Aha, o, moja łapka!
Ha!
<laughs>
Sami Państwo widzieliście, z czym mieliśmy tutaj do czynienia. To wyraźny dowód korupcji. Widzieliście, jacy naprawdę są ludzie bogaci, jacy są pazerni i chciwi, ale dzięki naszym służbom specjalnym będziemy mogli ich izolować od reszty społeczeństwa. A teraz, drodzy Państwo, dzwońcie do nas i podzielcie się z nami, co o tym wszystkim myślicie. Oto pierwszy telefon. Słucham.
A dobrze, że go tak złapali, powinni go teraz dobrze ukarać, panie! Dobrze go ukarać, powinni tak dać mu w... No, tak myślę.
A może nam pani powiedzieć, jaka kara byłaby najlepsza dla tego bogacza?
A powinni go tak obatorzyć, panie! I pokazać go, jak batorzą w telewizji. Normalnie w telewizji ja by to obejrzała, no.
To wspaniały pomysł. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli coś takiego państwu zaprezentować. Jest następny telefon, słucham.
Halo, dzień dobry. <clears throat> Ja chciałem zapytać, ile było w tej pułapce? To znaczy, ile pieniędzy tam było? Chciałbym zapytać.
Niestety nie mogę panu odpowiedzieć na to pytanie. Prokuratura trzyma dla dobra śledztwa te informacje w tajemnicy. Dobrze, zanim przejdziemy do następnych pytań, pokażemy państwu zachowanie Eugeniusza K. w areszcie. Zobaczymy, że wszyscy wobec prawa są równi.
No nie, nie, no. Halo, halo, proszę mnie wypuścić! Wypuśćcie mnie! No nie, no ja się na to nie zgadzam, no. Ja, nie, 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 no nie! Nie, nie, nie! <laughs> Wypuśćcie mnie! Wypuśćcie!
Mam nadzieję, że takie zdjęcia przynoszą nam wszystkim dużo radości i satysfakcji. Dzięki naszym służbom specjalnym czujemy się tutaj bezpieczni, z dala od łapówkarzy. Myślę, że to wspaniale jest żyć w naszym kraju, gdzie panuje taka praworządność i poczucie sprawiedliwości. Ała! Kto mi to zrobił, no? Ała, to jakaś prowokacja, no co jest grane, no?
Haha! Jesteś aresztowany pod zarzutem brania łapówek! Koniec twoja kariera, chyba że wystąpisz w kanale telewizji więziennej!
Ojej!